Hejka, i tutaj kolejna część otwierania jajek z Mają. E, I tak jak mówię, zasady konkursu. E, trzeba nas zasubskrybować, e, polajkujcie film e, oraz komentujcie i dostaniecie tego pecika. Kto pierwszy to zrobi, właśnie dostanie tego pecika, Fennec Foxa. I może dorzucę jakiś gratisik.
Lub Otera.
Może e, dorzucę jakiś gratisik, czyli jakąś lemoniadę, też jakieś all toysy mogę dorzucić, różne, e, różne rzeczy mogę też dorzucić, jakie tam chcecie.
I na drugim miejscu będzie Oter.
I co może trafię, może to co trafię w tym jajku też będzie do konkursu, tylko jeszcze zobaczę.
Ja też. Zobaczę.
E, no to teraz otwieramy, idziemy po te jajko pierw. Dobra, więc kupuję.
No i wchodzi na Roblox.
Tak. E, I w następnym odcinku możemy otworzyć jajko, które wy chcecie, więc piszcie, jakie chcecie, żebyśmy otworzyli jajko i my je otworzymy. Więc jakie tam chcecie, mam dziewięć pieniążków, więc muszę zbierać. O, i pierwsza prośba, już długo czekamy, więc idziemy.
No.
I chyba w ogóle będzie część druga do tego filmiku, e, bo jeszcze jeden konkurs chcę ogłosić, a jajko ma dopiero pierwszą prośbę. Więc nie wiem, może będzie part dwa. Tak, będzie part dwa, bo już filmik...
Trzy.
E, nie, dwa, bo tamto to było jakby inny, osobny filmik.
Aha, no.
Więc... I teraz w ogóle częściej będą się pojawiać filmiki, bo e, częściej gramy w ogóle w Robloxa.
No właśnie, teraz to już zaczynam.
I ogólnie ja podam mój e, nick e, stary, mój e, stare konto w opisie i możecie tam wpadać i ja mam tam obby w moim domu, więc możecie sobie e, zobaczyć.
Mogę powiedzieć minuty?
Czekamy na kolejną prośbę.
A mój nick to mają musi.
I kolejny e, konkurs chcę ogłosić, więc to za chwileczkę. Kolejna prośba. I za, w kolejnym filmiku będzie kolejny konkursik. Już jest. On, już jest. Za chwilę kolejna część, to pa pa!